Zwykle podsumowanie występów zaczyna się od słów, że obrady były burzliwe. Z początku myślałem, że tak dzisiaj zacząć nie będzie można, a jednak. Więc obrady były burzliwe, ale żeśmy jakiś tutaj konsensus otrzymali. Organizatorzy, którzy postawili taki cel, czyli pokaz kaszubskich teatrów ulicznych, postawili poprzeczkę bardzo wysoko. Teatr uliczny jest to teatr, który wyróżnia się w swojej formie. Wymaga to takiej doskonałego wyczucia sceny i w niektórych przypadkach można było to zaobserwować. Aktorzy, którzy wychodzili na scenę, która dzisiaj była rynkiem, potrafili wchodzić w interakcję z publicznością i to na pewno trzeba tutaj zauważyć. Na początek brawa dla organizatorów, którzy podjęli się takiego pięknego zadania. I równie gromkie brawa dla grup, które, zdaję sobie sprawę, być może nie mieli zbyt dużo czasu, żeby przygotować te spektakle uliczne właśnie w takim charakterze teatru ulicznego. Śmiało proszę o brawa. Zacząłem od tego, że obrady były burzliwe i mieliśmy taką pokusę, żeby przyznać miejsca ex aequo w pewnym momencie, natomiast okazuje się, że regulamin na to nie pozwala. Dlatego przedstawimy tak, jak mówi regulamin, czyli dyplom za udział, za trzecie, drugie i za pierwsze miejsce.
Ale za wszystkie są nagrody.
Ale za wszystkie są nagrody. Oklaski dla organizatorów. Być może parę słów o języku kaszubskim w spektaklu. Zapraszamy.
Prôwdã rzec, tegò jãzëka za wiele téż nie bëło. Barżi rechòwôł sã rëch na tim rënkù, chòc pierszi rôz jô czuł kaszëbsczi przez megafón. Czej jim to brzëmi i ten jãzëk welëcczi. Mëszlã, że teater charakterizëje sã tim, żebë jak nômni gadac, a jak nôwicy grac. Chòc baro dzãkùjã za tã kaszëbiznã, a òsoblëwie za Jana Drzéżdżóna Hasnënka. Bóg zapłac.
Nagrody przydzielić, czas zacząć. Zaczynamy od nagrody za udział. Grupa, która zaprezentowała pierwszy spektakl tutaj na wejherowskim rynku.
Pokazała spektakl, który pewnie był przygotowywany na tradycyjną scenę, jako taki teatr dramatyczny. Bardzo dużo pracy włożyli, bardzo dużo serca i energii, piękne kostiumy. Niemniej nie do końca wpisali się w ten charakter teatru ulicznego. Dziękując pięknie za ich występ, dziękując za odwagę, dziękując za włożone w to serce i za piękny język kaszubski, przyznajemy dyplom za udział dla grupy.
Pòdobno pòwiém, to lepi pò kaszëbskù. Dlô teatru Dobri Drëchòwie.
Oklaski!
I trzecie miejsce w wysokości 300 złotych nagroda dla Teatru z Naszi Wsë.
Miałem nadzieję, że uścisnę... O! Miałem nadzieję, że uścisnę rękę temu najmłodszemu aktorowi.
Gratulëjã. To bez, żebë tata cos do niegò jednôł. No. No, gratulacje, panie.
Miejsce drugie. Grupa bardzo ekspresyjna, młoda, ale z pełnym zapałem prezentująca swoją sztukę. Nie dała się ograniczyć żelaznym barierom rozstawionym na rynku. Wybiegli poza te bariery, wybiegli do ludzi, tak jak to w teatrze ulicznym mieć miejsce powinno, wywalczając sobie w ten sposób miejsce drugie, zdobywając również nagrodę pieniężną w wysokości 400, 500 złotych, przepraszam. Jest to grupa teatralna.
Teatr Zynk.
We are the champions. Gratulujemy.
Dziękujemy.
Gratulacje, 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 gratulacje.
Myślę, że jedynym zaskoczeniem mogłaby być taka sytuacja, gdybyśmy powiedzieli, że pierwszego miejsca nie przyznano. Natomiast takiej sytuacji tutaj dzisiaj nie będzie i nie ma. Przyznaliśmy miejsce pierwsze i nagrodę pieniężną 1000 złotych dla Teatru Młodych Gotów. Czymś, co mogliśmy zauważyć, co by można było ewentualnie wpisać jako malutki, malutki minusik, ale to nie traktować proszę tego jako minus, był brak języka kaszubskiego, natomiast legenda jest kaszubska, wszystko inne, stroje, choreografia, muzyka.
Wszëtczégò dobrégò, przezérk sztrasowëch kaszëbskòjãzëkòwëch teatrów WEKWIZER ùznôwómë za zamkłi.